Siemanko, witajcie widzowie w ten deszczowy dzień w Steal a Brainrot, ponieważ dzisiaj widzowie mroczne tajemnice zostaną odkryte, dlatego że gramy widzowie w cmentarz Steal a Brainrot, dosłownie to koniec Steal a Brainrot. O co tu idzie? Gold Spaghetti Toaletti, o stary nie, no potrzebuję więcej gotówki, sto dwanaście i pół miliona, nie ma szans, że go ogarnę. Widzowie, to był jeden z lepszych brainrotów, jakie mogły się pojawić. Co ciekawe, jak pada deszcz, mamy dwadzieścia procent lucka i słuchajcie, w tą gierkę już graliśmy wcześniej, sobie grałem prywatnie i słuchajcie, tak, zarabiam aktualnie z Chicliteiry, Bicicliteiry, zobaczcie, wszystkie brainroty nie żyją, nie, nawet nie żartuję, naprawdę wszystkie nie żyją. Znaczy one działają tak, że jak je tutaj wsadzimy do cmentarza, no to leżą sobie, bo są przez nas, że tak powiem, no dziabnięte, nie? Po prostu. Więc mamy Karkerkar Kurkura, mamy Chicliteirę, Bicicliteirę, mamy też widzowie Tripitropa i Czaczechi. Czaczaczechi też został tutaj przez nas złapany, widzowie. Także wszystkie brainroty umrą dzisiaj i słuchajcie, no tak, no tak to właśnie wygląda. Dlatego też właśnie stąd taki tytuł Trenostruzo Turbo trzy tysiące czy trzysta? A, trzysta, no okej. I słuchajcie, tutaj musimy też uciekać przed panem policjantem Tung Tungiem. Także Tung Tung Sahur no powraca po raz kolejny, tym razem jako policjant. No ciekawa sprawa, to na pewno. No i słuchajcie, mamy tutaj różne brainroty, które się respią, ale wydaje mi się, że powinniśmy obadać widzowie temat, uwaga, Strawberry Elefanta, czyli najpotężniejszego truskawkowego słonia, którego nie można ukraść też, jak będziemy na publicznym serwerze. I słuchajcie, sprawa jest taka, oczywiście są tutaj rebirfy, wiadomo, sklepik, mamy na przykład szefa Karkerkar Kurkura i ten szef Karkerkar Kurkur, widzowie, jak widzicie, jest bardzo zły. Zobaczcie, jak on wygląda, nie? On jest po prostu wściekły. To jest ziomal, który totalnie ma jakąś mroczną tajemnicę i właśnie ta gierka jest w sumie mroczna. No i dlatego postanowiłem, że troszkę sobie, wiecie, nabijemy indeksu. Ogólnie jak już grałem, to troszkę tego mamy, bo w zwykłym mamy Chimpanzini Bananini, Boneka Ambalabu, Los Traleritos, mamy Pakrachmata, mamy też, widzowie, oczywiście pod hotspota. Trulimero, Truliriś, e, troszkę inaczej tutaj są nazwane te brainroty. Burbaloni, Luli Loli, Tatata, Sahur, Brybry Patapim i tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, niezwykłego, e, czyli tego Uncommona i mamy Tung Tunga. Tylko jest pewien problem, bo Tung Tunga prawdopodobnie ta gierka też usunęła, e, tak jak Steal a Brainrot i dlatego to już jest, widzowie, definitywny koniec Steal a Brainrot, normalnie. Zobaczcie, jak to wygląda. I słuchajcie, mam taki plan, że sobie w sumie tego truskawkowego słonia weźmiemy. Nie, kusi, kusi, bo tak, truskawkowy słoń daje ile? Czekajcie, chociaż czekajcie, jak to wygląda. dwadzieścia pięć tysięcy na sekundę, dobra, ale ten szef Karkerkar Kurkur daje, widzowie, uwaga, sto pięćdziesiąt procent lepszy niż twój najlepszy brainrot. Okej, czyli to jest zawsze najlepszy brainrot, tylko czy jak bierzemy Rebirfa, to czy nam zabiera? Nie, chyba zabiera tylko te brainroty, które potrzebujemy do Rebirfa. Dobra, widzowie, szef Karkerkar Kurkur, czy dzisiaj testujemy tajemnicę truskawkowego słonia, widzowie? Nie, no wydaje mi się, że powinniśmy polecieć w coś lepszego, czyli tego wrednego, wściekłego, widzowie. Secret Brainrot się pojawił, za ile? dwadzieścia pięć milionów. O stary, proszę, muszę mieć dwadzieścia pięć milionów. Dobra, widzowie, bierzemy szybciutko szefa Karkerkar Kurkura, wydaje mi się. Musimy go mieć. Dobra, widzowie, poznamy tajemnicę szefa Karkerkar Kurkura. Zobaczcie, jak on wygląda. Jaki on jest creepy, nie? Porównajcie go nawet z tym zwykłym Karkerkar Kurkurem, no to wygląda naprawdę mega creepy. Niestety problem jest taki, że ja dwudziestu pięciu milionów nie dobiję, więc ten oto tutaj Garama, no mi przepadnie, nie? Możemy Chicliteirę, słuchajcie, tutaj złapać. I czy znowu coś mamy? Ej, mamy teraz, mamy teraz burzę, ej stary, jakie to jest mega klimatyczne, nie? Właśnie totalnie, widzowie, widać, że tutaj mamy tak naprawdę totalnie taki koniec Steal a Brainrot. W ogóle podoba mi się ta gierka, nie wiem, jak wam się też spodoba, to oczywiście będzie więcej odcinków, prosta sprawa. Ale widzowie tak, możemy generalnie, znaczy kupiliśmy już tego szefa Karker Karkurkura i on będzie zawsze sto pięćdziesiąt procent lepszy niż mój najlepszy Brainrot, czyli generalnie no się opłaca, bo to wygląda tak, że jak mamy najlepszego aktualnie kogo? Tego dziewięćset pięćdziesiąt Karker Karkurkura, no to słuchajcie, właśnie ten najgorszy, słuchajcie, z mroczną tajemnicą Karker Karkurkur, który jest zły, patrzcie, jak on wygląda, nie? No to ten szefito zawsze będzie lepszy od tego najlepszego, czyli jak zdobędziemy jakiś lepszy, no to i tak będzie znowu lepszy, nie? Moim zdaniem totalnie spoko, totalnie nie narzekam, nie? Przyda się, to na pewno. Jeszcze coś pewnie sobie ogarniemy, ale tak, generalnie mamy też sklep z narzędziami, tutaj możemy sobie kupić różne rzeczy na innych graczy, wyrzutnia krokodyliów. Jak to brzmi? <laughs> Wyrzutnia krokodyliów. Widzowie, mamy też tutaj oczywiście laka do zwiększenia, ale dostałem też od gry totalnie za darmo taką oto wyrzutnię, znaczy no, niuka. Dostałem dosłownie niuka, bo to jest chyba bomba atomiczna, czyli bomba atomowa po prostu. I słuchajcie, słuchajcie, za czterysta robuxów tutaj jest to do kupienia. Ale ja dostałem to za darmo i jestem ciekaw, jak to działa. Rzućmy ją i co tu się niby wydarzy. Dobra. No przywaliłem, okej. Wszystko po prostu lata, totalnie się tutaj, wiecie, dzieje, ale no tak naprawdę niewiele mi to zmienia, nie? Zakładam, że ta bombka jest po to, żeby jak są, no jak są inni gracze, no to po prostu, wiecie, no to wtedy dojeżdża tych innych graczy i, i, i to o to chodzi, bo tak, no tak mi się wydaje. T T T Sahur, czy my go mamy w ogóle w indeksie, widzowie? Pewnie go nie mamy, no i właśnie o to chodzi, żeby uzupełnić ten indeks. Uwaga, chwytamy go, a nie mam miejsca. Dobra, widzowie, musimy to szybciutko ogarnąć, wiecie, bo potrzebujemy miejsca. Potrzebuję też te dwa właśnie V I P sloty, wydaje mi się. No naprawdę brakuje mi tych rzeczy. E, czekajcie, co my tu mamy? trzysta dwadzieścia pięć, dobra, Trenostruzo wywalimy. Myślę, że to nie będzie jakaś duża strata, także wywalmy go i weźmy szybko T T T Sahura, ponieważ chciałbym, widzowie, tutaj robić ten indeks. Jak on się połamał, patrzcie, jak to wygląda. To jest naprawdę koniec Steal a Brainrot. Patrzcie, jak on płacze w ogóle. Goni nas oczywiście pan policjant, który totalnie nawet nie ogarnia, jak biec, więc jest okej, jest okej. Dobra, widzowie, mamy kolejnego ziomala w naszej tutaj, patrzcie, Czaczeci, jest T T T Sahur, Tripitropa, jest jeszcze Lawaka Saturno, Girafa Celestre i chyba Lirili Larila. Mityczne to Karker Karkurkur i Chicliteira Bicicliteira, ale widzowie, mamy jeszcze boski poziom Secret i potwór, czyli Beast. Także widzowie, są też totalnie nowe, no w porównaniu do Steal a Brainrot są totalnie nowe rarity. No mamy jeszcze rarity O G w Steal a Brainrot. Tutaj mamy na przykład właśnie tego Beasta, czyli potwora. No zobaczymy, jak to pójdzie, może odpalimy jeszcze sobie laka i zobaczymy, jak tam wtedy to będzie oddawać. dwadzieścia procent na Secreta mamy podczas burzy. Ej, to jest nawet lepsze od tego, słuchajcie, od padania deszczu. Padania deszczu? Od deszczu po prostu. Więc lepsze od deszczuwy. Totalnie, bo tutaj mamy dwadzieścia procent na to, że pojawi się Secret cały czas, nie? Więc to jest mega, mega O P.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mamy gwarantowanego boskiego, czyli tego Brainrot God za sześć minut dwadzieścia sekund. Dobra, wyczekamy, zobaczymy, potrzebujemy Lirili Larila, która właśnie tutaj idzie. Także idealnie, nie? Czy ja mam miejsce w ogóle w moim graveyard? Zobaczmy, no nie mam oczywiście miejsca. Dobra widzowie, musimy to ogarnąć. Dobra widzowie, za chwilę się odpalimy, ale mamy tutaj T T T Sahura i ten T T Sahur dosłownie jest potrzebny do mojego indeksu. Także bierzemy ziomala, patrzcie, nie mam go tutaj i ciśniemy do indeksu, wprowadzamy go i tak naprawdę od razu usuwamy. I słuchajcie, jak się usuwa Brainrota, no i co jest? Ej, co mi się stało? Widzowie, zjadło mnie, prawie sam się pogrzebałem, co tu się dzieje? Więc tak, mamy T T Sahura i jak go sprzedamy, to patrzcie, jak on po prostu, jego dusza odlatuje, nie? Zobaczcie, jak to wygląda, to jest mega creepy, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Mimo że creepy, no to też fajnie. I tak, mamy naszego szefito, faktycznie jest lepszy, naprawdę zarabia ogromne pieniądze i ten tutaj T T T Sahur na razie może być. My sobie odblokujemy jeszcze, widzowie, dwa dodatkowe sloty V I P, ponieważ w tą grę na pewno będę grał tak samo często jak w Steal a Brainrot, bo jest naprawdę przyjemna. Totalnie wam mówię, naprawdę bardzo fajnie się w to gra. I mamy Saturno Saturnit, czyli lawakę Saturno Saturnitę, która też, widzowie, musi umrzeć niestety w tym odcineczku. Wszystko umiera, ponieważ to już, to jest koniec Steal a Brainrot, prosta sprawa. I mamy Saturno Saturnitę, jej chyba jeszcze nie miałem, więc tutaj, widzowie, mamy teraz indeks uzupełniony jeszcze bardziej. Dwóch legend nam brakuje, dwóch mitycznych, później boski secret i potwór i ekskluzywny szef Karker Karkurkur, widzicie to? Jeszcze jest chyba ekskluzywny La Grande Combination, tak mi się kojarzy, ale czy na pewno, to nie wiem. Baleriny nie mamy, Tung Tunga i tego Tung Tunga chyba nie zdobędziemy już, widzowie, to jest w ogóle mega lipa. Naprawdę, nie sądziłem, że aż tak będzie mi tego brakowało, ale naprawdę, no nie zdobędziemy sobie Tung Tunga, bo go już w tej grze nie ma, więc nie da się zrobić indeksu na sto procent, jak nie zdobyliście go na początku gry, bo gry, wszystkie gry musiały generalnie usunąć Tung Tung Sahura, bo były jakieś prawa autorskie, także widzowie, nie wiem, mega lipa, nie? Nie lubię takich rzeczy, nie? No bo tak naprawdę teraz powinni go podmienić, bo tak szkoda, no nie można tego wbić. Ale widzowie, odpalimy sobie tutaj coś takiego i zobaczymy, jak nam wtedy pójdzie. Ta bomba w ogóle, którą dostałem, czterysta Robux warta, użyłem i nic się nie stało. Pewnie to po prostu na, na ludzi jest, na innych, nie? Więc wiecie, użycie tego tak po prostu, no było głupie, nie? Było po nic tak naprawdę. Dobra, bierzemy girafę Celestrę. I teraz tak, widzowie, mamy bardzo dużo w ogóle, po co jedzie ten tutaj taki radiowóz, jak on tak naprawdę nas nie łapie, nie? Jesteśmy, widzowie, ewidentnie, no, no po prostu nic nie zrobiliśmy, tak? No po prostu jest super w takim <laughs> razie, jak, jak, jak mam to dobrze zrozumieć. Legendarny, czterysta pięćdziesiąt, ale jako że to jest V I P nagrobek, to daje nam więcej, patrzcie, czterysta pięćdziesiąt, ale sześćset dziewięćdziesiąt siedem, a nie, to chyba dlatego, że ja mam wzmocnienie za rebirfy, to chyba dlatego, dobra, bo myślałem, że jak jest ten nagrobek V I P, to więcej daje, ale być może. Tu mamy też nagrobek dodatkowy za ósmy rebirth, dobra, na razie tak, mamy jeszcze jeden nagrobek, brakuje nam dwóch milionów, że wiecie, jak będzie secret, no to żeby być gotowym, nie? I teraz tak, ja sobie szybciutko ogarnę tutaj indeks, ale prócz tego potrzebujemy Lirili Larila, która przed chwilą szła, ale niestety jej wtedy nie zdobyłem.
Po to, żeby zrobić rebirfa, nie? Dlatego, widzowie, żeby było jeszcze ciekawiej, to sobie takie coś odpalimy i zobaczymy, jak bardzo będziemy w stanie rozwalić Steal a Brainrot, nie? Bo tak, tak gra mi się z tym kojarzy, że wiecie, rozwala się Steal a Brainrot, mamy cztery razy, dobra. No i w tym momencie to już mi się całkiem podoba, nie? Całkiem mi się to podoba. Patrzcie, leci Bombardilo Krokodilo, bombardownia krokodyla. Dobra, bierzemy go. I teraz tak, widzowie, on daje już dwa i pół, nie, sprzedajemy go za dwa i pół, a daje tysiąc dwieście na sekundę. To jest dużo, to jest naprawdę dużo, dlatego dajemy go tutaj i widzowie szybciutko, szybciutko jakiegokolwiek, jakiegokolwiek, te, te, te Sakura możemy wywalić i weźmy, widzowie, balerinę cappuccinę, czapka balerina cappuccina, dobra, więc bierzemy ją i teraz będzie tego mega dużo, patrzcie, cztery razy szczęście, ej, co jest? Naprawdę dał mi po głowie ten ziomek, pierwszy raz chyba dostałem od tego tung-tunga policjanta. Dobra, ona w ogóle się smuci, widzowie, jak ją wrzucamy do nagrobka, no w sumie kto by się nie smucił, nie? Więc tak, mamy, widzowie, wszystkie tutaj. Niestety Tung Tunga nie zdobędziemy. Balerinę mamy, a nie zaliczyło jej. No okej, dziwne, dziwna sprawa. Mamy też Tralero Tralala, którego nie można ukraść. To jest specjalny trade, który czasami się pojawia. O, widzowie, patrzcie, co tam idzie! Toaletti spaghetti, nie? Nawet takie brainroty są no dosłownie jak w Steal a Brainrot. To mi się tak mega podoba. Ale tak, widzowie, my nie mamy chyba pieniędzy na to. Ja nie wierzę, czajcie, znowu nie będziemy mieli pieniędzy prawdopodobnie. No bo wydaje na to, żeby inne tam łapać. Chyba że on tańszy jest, ale nie, no zakładam, że będzie dość drogi, nie? Nie, dobra, nie, sto dwanaście, oj, to jest sto dwanaście milionów, stary, dobra, to to jest giga drogie, nie? To nieważne, widzowie, to jest giga drogie. To naprawdę nie jest takie, o, troszkę drogie, nie, to jest giga drogie. Ten siedemdziesiąt pięć milionów daje osiem tysięcy, no dobra, widzowie, to mnie tak naprawdę nie stać, no troszkę słabo, nie? Odpaliłem tego laka, a mnie nie stać na nic, lekka lipa. Dobra, czy Odinduna mamy? Nie mamy. Półtora miliona, dobra, stary, wjeżdżasz do bazy, nie? Wjeżdżasz do bazy totalnie. Nie mam, nie mam w bazie miejsca, nie najgorzej, dobra, szybciutko. Na przykład tego usuwamy, Girafę Celeste, ale nie będziemy mieli do rebirfa, to prawda, ale widzowie, nie no, muszę mieć Odinduna, tego Udin Dun Dun Dun. Dobra, bierzemy go. I słuchajcie, ciśniemy go do bazy, bo on za dużo daje, żebym go zostawił. Słuchajcie, to jest zresztą mityk, którego nie mam jeszcze w indeksie. I teraz powinien być. Dobra, mamy go. Brakuje nam tylko krokodyla, którego mamy tak naprawdę. A to jest boski. Dobra, to to inny krokodyl. Chyba inny Bombardiro Krokodilo. W każdym razie, widzowie, no, ciekawe, ciekawe. Na pewno. Dobra, wbijmy sobie więcej tego. Ekskluzywny zero na sekundę, dlatego że on zawsze ma sto pięćdziesiąt procent więcej od najlepszego, dlatego nie może nam nic pokazywać. Dobra, czekamy. Już zarabiamy, słuchajcie, prawie pięćdziesiąt milionów, jak jesteśmy offline. No to całkiem sporo. Kolejny Bombardiro leci. Dobra, girafę musimy wziąć. Potrzebujemy, potrzebujemy jej do rebirfa. Tylko czy ja chcę teraz robić, widzowie, rebirfa? Bo tak naprawdę, no nie będę miał pieniędzy, a teraz lecą sekrety. Może inaczej. Nie róbmy rebirfa jeszcze. Dobijmy dwadzieścia pięć milionów, może kupimy jakiegoś... O, leci ten mityczny, patrzcie! Za dwa dwadzieścia pięć miliona, nuklearny din... O, dobra, stary, bierzemy cię, nie? Bierzemy cię totalnie. To ten nuklearo dinozauro jest tutaj kolejny. Dobra. No to tak, bratku, no Czaczeci. Myślę, że sprzedamy Czaczeciego i weźmy sobie tego nuklearo dinozauro. Garama idzie. Ile on kosztuje? dwadzieścia pięć milionów. No właśnie o tym mówiłem, że potrzebujemy na niego tyle, nie? To jest, widzowie, naprawdę mega dużo. Ale tak, mamy kolejnego potężnego brainrota, także moim zdaniem za chwilkę kupimy coś naprawdę, naprawdę wow, widzowie, totalnie będzie to, będzie grubo. Widzowie, muszę wydać pieniądze. Patrzcie, to autobus rankingowy Irek? <laughs> Jak to wygląda?
Patrzcie to, dziewięć milionów mnie kosztował. Dobra, jest tu boski brainrot, kolejna Chicliteira, co tu leci, widzowie, mamy tego tak dużo, że jestem w szoku. Dobra, Chicliteirę sprzedajemy, nie wiem już co sprzedawać za bardzo. Weźmy szybko ten autobus, bo zaraz nam zniknie, jak go wiecie, rozwalamy, to musimy szybko zebrać. Dobra, chwytamy, uciekamy i widzowie, mamy przepotężnego brainrot gada kolejnego. Co jest naprawdę, grubo to wygląda i on będzie tutaj bardzo dużo nam dawał, ale przy tym też szef Karker Karkurkur będzie dawał jeszcze więcej przez to, że mamy takiego potężnego nowego brainrota. Minus jest taki, że tak naprawdę no, mamy tego dużo, z tym, że wiecie, problem jest jeden, brakuje nam pieniędzy na sekrety, które tutaj idą, a często się respią i to jest właśnie najgorsze, nie? Że tego dużo nam się tutaj respiło, jak widzicie. Także gierka jest naprawdę fun, totalnie mam fun. Dzisiaj jest w ogóle chyba update, więc może też z update'u coś nagram. Jak będziecie chcieli, zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, to na pewno coś tam więcej no zarzucimy, wiadomo, bo giereczka naprawdę oddaje. Dobra widzowie, tutaj chodzą takie brainroty, o jakich mi się po prostu no nawet nie śniło. Słuchajcie, Gold Los Combinacionas za dwieście sześćdziesiąt dwa i pół miliona. To jest za dużo, stary, to jest za dużo. To jest kolejny secret, który kosztuje tak dużo, że ja po prostu, widzowie, no nie da się, nie da się tego ogarnąć, naprawdę. Jestem totalnym biedakiem, nie? Niby zarabiam dużo, ale tak naprawdę potrzeba mi czasu. Potrzebuję też tej girafy Celeste. Wydaje mi się, że chyba powinniśmy tak naprawdę robić rebirfa na fulla, nie? Że jak porobimy tego rebirfa na maksa, totalnie, to będziemy takie C G M-ki, nie? I wtedy jakkolwiek będzie to szło, no bo tak, rebirth zabiera pieniądze i te brainroty, które są potrzebne do rebirfa, ale reszty nie zabiera, więc pewnie szybciej byśmy to odrobili, nie? Że to by tak szło ładnie. No zastanawiam się, tym bardziej, że raczej dwudziestu pięciu milionów nie, no nie dobijemy. dwadzieścia procent laka jeszcze mamy dodatkowo, mamy tutaj razy cztery laka. Nie, no dobra, może jeszcze poczekam, może coś jeszcze kupię, jak nie, no to robimy rebirfa totalnie, nie? Wydaje mi się, że totalnie rebirth będzie potrzebny. Dobra widzowie, może go nie kupimy w tym odcinku, na pewno w jakimś kolejnym, ale mamy Unpali Bubble Beast, czyli najlepsze nowe rarity, nawet lepsze od O G Strawberry Elephanta, trzydzieści dwa i pół tysiąca na sekundę, mega O P, siedemset pięćdziesiąt milionów. Mamy też tutaj, widzowie, Garamę, znaczy Madungdung, którego też bierzemy, słuchajcie, znaczy też, no akurat tego bierzemy, bo generalnie tamtego mi się nie udało, ale tak szybko sprzedajemy na razie byle kogo, bo jeszcze, słuchajcie, mi ucieknie. Za piętnaście milionów go kupiłem, dwa i pół tysiąca, którego nie można ukraść, także fajny trejcik się trafił. Znowu mamy Storm, znowu mamy burzę, która daje więcej szans na, słuchajcie, Brainrota Secreta i co ciekawe, już się pojawił kolejny, nie? To jest chore, to jest chore, co tu się dzieje, widzowie, naprawdę z tym lakiem, z tym wszystkim, no jest grubo. I naprawdę to jest koniec Steal a Brainrot. Ja wszystkie tu Brainroty, widzowie, po prostu biorę do siebie, nie? Na mój potężny cmentarz. Dobra, legendarne mamy wszystkie, mityczne wszystkie, boskie dwa na pięć, mamy ten autobus i mamy pierwszego secreta, Madungdunga. Jak chcecie więcej oczywiście odcineczków z tej gry, no to wiadomo, widzowie, zachęcam do stawienia łapeczki, żebym wiedział, że chcecie. siedemdziesiąt pięć milionów, no patrzcie, tutaj mamy tego Makaron Tualetti. dziesięć milionów za tego Madungda. Ej, co jest? Ten jest tańszy nagle. Nie, no jaki scam, piętnaście milionów dałem, a teraz jest za dziesięć. Ja nie wierzę, widzowie, naprawdę, oskamowali mnie totalnie. Co tu się wydarzyło? Nie, no jaki skamik. Tutaj Udindin leci, a już go mamy. Nie wiem, dlaczego mi nie zalicza tutaj, widzowie, tej baleriny. A, bo tu jest balerina, to to jest ktoś inny.
O stary, to czekaj, to jest balerina cappuccina i jeszcze inna balerina cappuccina obok Frigo Camelo. Co to jest? To wygląda jak właśnie ta cappuccina, nie? A może to była jakaś wcześniej inna cappuccina, też jej nie można zdobyć tak jak tego Tung Tunga. No być może. Mamy też balerino Lololo do zdobycia i tego Glorbo Frutodrillo do zrobienia, nie? Myślę, że takim naszym celem będzie wypełnienie całego indeksu, żeby właśnie być tak, wiecie, mieć tak na sto procent to, że po prostu ciśniemy i totalnie kończymy Steal a Brainrot właśnie w tej grze, nie? Że zrobimy taką totalnie jazdę. No tak, dobra, myślę, że Rebirtha już możemy zrobić. I patrzcie, zostaje nam oczywiście nasz, nasz szef Karker Karkurkur, także nasz szefito zostaje, autobus zostaje, wszystko zostaje, tak naprawdę mamy o wiele więcej pieniędzy teraz na sekundę, także to się opłaca. Rebirthy się opłaca robić, jak widzicie, już mam prawie milion, już mam milion pieniędzy, także naprawdę to się totalnie opłaca, więc tutaj nie ma co żałować, nie czekajcie tak jak ja, od razu róbcie, jak w to gracie. I mamy, o, Karker Karkurkura kolejnego, to Sterino Nosorożec, widzowie, jo, dobra, bierzemy go, cztery miliony, oj, to nie wiem, czy weźmiemy, nie wiem, czy weźmiemy, ale diamentowy Ballerino Lololo, to jak najbardziej, Karkerara to nie bierzemy, już go mieliśmy, także na luziku, dobra, widzowie, myślę, że zbieramy tutaj pieniądze i szybko ciśniemy, zdążymy tego Ballerino Lololo, to też będzie spoko, będzie do indeksu oczywiście, bo to chyba nieważne jakie rarity, to i tak wpada do indeksu, a daje tysiąc, także moim zdaniem totalnie fajny epic, dobra, bierzemy go i słuchajcie, ciśniemy, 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 bardzo udany odcineczek, co tu się dzieje, nie? I teraz tak, czy go mamy? Najpewniej, a nie, nie mamy, czyli trzeba zwykłego zdobyć. No stary, nieźle, nieźle, dobra, to sprzedajmy tego i zdobądźmy zwykłego. On tu leci, widzowie, nie, nie zdążę, stary, dobra, no nie zdążę, lipa, lipa troszkę, ale idzie kolejny, dobra. Weźmy go i zobaczmy, czy faktycznie nam teraz zaliczy, nie? Bo jestem ciekaw, jak ten indeks się robi, czy trzeba robić takie zwykłe rarity, no jak się weźmie inne, to lipa, zobaczmy. No widzowie, tak, trzeba zwykłe, trzeba zwykłe. Czyli jeszcze ten Glorbo Frutodrillo i mamy pełny indeks, o proszę bardzo, no jak na zawołanie dosłownie, widzowie, proszę bardzo, kolejny, dobra, łapiemy indeks, o, tung tung, prawie mnie trafił, widzowie, ja nie wierzę, dobra, wariacik jeden. I tak, tutaj mamy fulla. Tutaj mamy, tutaj mamy także, widzowie, Brainrot God i Secrety teraz ciśniemy, a później Beasta robimy w kolejnych odcinkach. Także kolejne, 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 kolejne odcineczki będą mega grube. Będziemy robili bardzo dużo potężnych rzeczy, widzowie. Teraz ja zarabiam sobie te miliony, no i słuchajcie, ogarniam na kolejny odcinek mega potężne tutaj oczywiście sekrety do robienia, bo no po prostu będę miał więcej pieniędzy, więc więcej porobimy, nie? Bo tym razem to tak troszkę, no zabrakło, zabrakło, ale mamy najlepszego szefa Karker Karkurkura, który jest giga, widzowie, mroczną tajemnicę ziomal ma, jak nic na pewno tutaj zabijał niejednego Brainrota, bo tak właśnie wygląda. W kolejnym odcinku kupimy sobie też tego truskawkowego słonia, Strawberry Elephanta O G, no i zdobędziemy jakieś beasty, nie? Wydaje mi się, że naprawdę giereczka totalnie oddaje. Razy dwa szczęście, piętnaście minut jeszcze i Storma mamy. No dobra, to ja sobie tutaj nabijam, widzowie, dzięki za obejrzenie, chcecie więcej, łapeczka w górę i siemano.